Witam po raz kolejny i zapraszam na osobny odcinek mojej serii Bannerlord. Tym razem chcę pokazać, czy jest możliwe przy poziomie rozgrywki najwyższym, w tym trudności bitew, czy jest możliwe wygranie gołą postacią turnieju. Jak widać, typowy golas w 12 dniu rozpoczęcia kampanii. A więc sprawdźmy, czy mi się to powiedzie. Na razie nieźle. Ok. Skorzystajmy z podwózki. Dobra, to już powinna być tylko formalność. Tak jak mówiłem. Postać początkowa. Zobaczmy, czy dalej mi się tak powiedzie. Dwa koksy. Ok. Mamy szansę.
Było blisko. I walczymy o zwycięstwo z cesarskim sierżantem kuszników. Zobaczmy, czy mi się to powiedzie. Jak widzicie, postać jest początkowa. Czyli jest to możliwe, jak widzicie. Ale nie jest to lepsze od tej, którą zdobyłem w poprzednim. Ale jak widać, jest to możliwe. Także polecam. Najlepszy sprzęt właśnie zdobywa się na początku. Jeśli mam pieniędzy, rozpoczynając grę, to właśnie na wszelkiej maści turniejach. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam.